Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wymarzona Polska TV. Dzisiejszym tematem będzie Majdan, no konkretnie Ukraina. No szczerze powiedziawszy, to co się dzieje na Majdanie to jest no wielka tragedia, ponieważ giną ludzie, wiadomo, tam gdzie zawsze giną ludzie, tam jest tragedia. No ale tutaj to co media robią i cały czas o tym trąbią, to jest troszeczkę przesada według mnie. No ja bym chciał poruszyć temat troszeczkę w innym aspekcie niż te nasze media polskie, bo nasze media polskie tylko taki aspekt, że należy pomagać, że wiadomo, giną ludzie i tak dalej. Ale jak przeglądamy internet, to możemy spotkać naprawdę najprzeróżniejsze zdania na ten temat. Dlatego chciałbym właśnie przedstawić tutaj swoje zdanie. Moje stanowisko w tej sprawie jest takie, że polscy politycy nie powinni się wtrącać w to, co się dzieje na Ukrainie. Pewnie zapytacie się teraz dlaczego. No według mnie to nie umieją ogarnąć własnego podwórka, tak? Jakim jest Polska, a będą tutaj się wpychać butami do jakiegoś innego kraju. No dla mnie to jest po prostu paranoja. Dlaczego się tam ciągle pchają i dlaczego ciągle o tym mowa? No pewnie znając życie, coś tam rząd próbuje, wiecie, przeforsować sobie w Sejmie. No i to jest taka przykrywka, no. Fajnie, bo jakbym się nie mylił, jakbym się mylił tym razem, ale pewnie dowiemy się za parę dni. Wiecie, my też w 1989 roku walczyliśmy o niepodległość. No jakoś wtedy mnie oczywiście na świecie wtedy nie było, ale pewnie nie znajdzie się osoba, która pamięta, żeby jakieś kraje ingerowały w to. Tak z Europa Zachodnia. No nie było czegoś takiego, prawda? No i tutaj słuchajcie, ogólnie różnica między Polską w 1989 roku a Ukrainą jest taka, że my po prostu chcieliśmy się uzależnić od komunizmu, prawda? I od wpływów Rosji. Natomiast społeczeństwo ukraińskie jest podzielone w zasadzie na dwa fronty. Jedno z nich chce integracji z Europą, a drugie z Rosją. No i tutaj, wiecie, no naród nie jest jednością, tylko po prostu jest podzielony na dwa fronty, no i przedstawiają dwa w zasadzie skrajne, bardzo skrajne stanowiska. No i nawet jak jedna strona dopnie swego, no to możemy mówić, że druga strona zrobi to samo, co no po prostu zamieszki zrobią, prawda? Część będzie niezadowolona, zrobi zamieszki, będzie kolejna wojna.
I według mnie Ukraińcy muszą sami rozwiązać swoje problemy, bo są suwerennym, no teoretycznie suwerennym krajem. No i my tam nie powinniśmy żadnym wojskiem, to na pewno nie wkroczymy chyba, tak mi się przynajmniej wydaje w tej chwili, bo to jest rzecz niewyobrażalna. Ale nie powinniśmy się tam pchać i myślę, że to oni powinni sami rozwiązać swój problem i my się nie powinniśmy do tego w żadnym stopniu mieszać, negocjować, bo pewnie może się okazać, jak zwykle, że to będzie nasza wina. Jeszcze chciałbym bardzo zwrócić istotną rzecz, jaka jest historia nasza i Ukrainy. To jest też bardzo ważny aspekt, ponieważ duża część społeczeństwa ukraińskiego, nie ukrywajmy, nienawidzi Polaków. No i tutaj, wiecie, za czasów średniowiecza, kiedy była Unia Polsko-Litewska, każdy chyba wie, o co chodzi, no mieliśmy we władaniu, tak, no mieliśmy w władaniu ziemie ukraińskie. No duża część Ukraińców uważa to, że byliśmy po prostu ich zaborcami i nas nienawidzili. No szczerze powiedziawszy, wiadomo, zabory, no też ktoś, kto jest pod zaborem, no nie lubi narodu, który nas okupuje, prawda? Właśnie z takiego myślenia i z tej nienawiści doszło między innymi, mogę tak przypuszczać, że doszło do rzezi wołyńskiej. To była naprawdę straszna zbrodnia i to właśnie wszystko przez to nienawiść, bo nas nienawidzili. Szczerze powiedziawszy, wiecie, ci co sprawili tą rzeź, to przede wszystkim UPA, no i pomógł oczywiście w nim naród ukraiński. Ale właśnie, dlaczego nawiązuję do przeszłości? Dlatego, że w wielu umysłach Ukraińców dalej jest to przekonanie, że Polak jest zły i to tutaj, wiecie, takie myślenie mają jak UPA i traktują jak nas wrogów, więc dlaczego my mamy pomagać komuś, kto nas nienawidzi w dużej części? No nie, oczywiście nie mówię, że to są wszyscy, bo nigdy nie należy, wiadomo, podkreślać, że wszystkich wrzucać do jednego worka. No ale wiecie, tutaj jestem sceptyczny co do pomocy Ukrainie. Odnośnie właśnie pomocy, niektórzy Ukraińcy są przewożeni śmigłowcami, chcę to podkreślić, są przewożeni śmigłowcami do szpitali MSW. Wiecie co, dla mnie to jest naprawdę strasznie chore, że nasz rząd dba bardziej o obywateli innego kraju, jeszcze nie pobierając opłat za to leczenie, lepiej dbają o jakiś inny naród niż o nas. Przecież to jest paranoja. My musimy czekać sobie miesiące, jak nie lata, na proste zabiegi, bo się limity w MSZ wyczerpały. Na taki Ukrainiec, no dobrze, jest tam wojna, ten, ale no kurczę, dlaczego mają dbać nasz rząd o innych obywateli lepiej niż o naszych? To jest dla mnie totalny absurd. To wszystko, co miałem dzisiaj do powiedzenia. Ja się z wami żegnam, mówił Tenzo z kanału Wymarzona Polska TV.